Witam wszystkich miłośników jazdy terenowej. Nie, nie tyczy się to tylko quada. Pewnie zadajecie, zadajecie sobie często pytanie, kurde, czemu ten mój quad się grzeje? Chłodnica wymyta, wentylator chodzi, płyn jest. Co tu jest grane? Słuchajcie, zaraz Wam wszystko powiem. Bardzo wielu ludzi o tym nie wie. Po pierwsze, zobaczcie, co robicie, jak myjecie chłodnicę karcherem bezpośrednio, próbujecie to uratować, niszczycie ją. Nie tu tkwi problem. W dziewięćdziesięciu procentach zobaczcie, co tu się dzieje. Jest to za wentylatorem, wszystko jest zapchane i tam z zewnątrz możecie sobie myć to ile tylko chcecie, to i tak Wam nic nie da, bo ten wentylator tego nie przeciągnie. To jest bieszczadzka glina, to jest tym bardziej narażone na zaklejenie. Z tego się zrobił cement. Więc pamiętajcie, nie tylko z tej strony zewnętrznej, bo tak jak widać zniszczycie sobie chłodnicę, tylko tu za wentylatorem macie rozwiązanie swojego problemu. Niestety wiąże to się z dość dużym rozbieraniem sprzętu, więc tutaj akurat nie ma innego wyjścia, tylko fizyczne namoczenie, wyczyszczenie. Już ta chłodnica jeszcze trochę przetrwa, ale szkoda było tej roboty. I to tylko tyle.